Obywatel czy patoobywatel? Kto żyje, a kto rządzi w tutaju? Kto jest kim w demokracji? Kim jest obywatel, a kim patoobywatel? Poznaj podobieństwa i różnice. Zastanów się, kim jesteś ty, a obywatel w demokracji. Obywatel w demokracji to osoba, która należy do danego państwa, ma wobec niego prawa i obowiązki, aktywnie uczestniczy w życiu publicznym i ma wpływ na rządzenie państwem. Pierwszy. Obywatel jako uczestnik. Ma prawo głosu i bierze udział w wyborach, aktywnie wyraża swoje zdanie, domaga się od polityków przejrzystości i realizacji programów, krytykuje władzę w sposób konstruktywny, gdy ta nadużywa zaufania lub nie dotrzymuje obietnic, ma prawo wymagać zmian i odwołać władzę, która zawiodła, ma prawo do wolności i równości, ma obowiązek przestrzegania prawa i dbania o dobro wspólne. Drugi. Obywatel jako polityk lub urzędnik. Służy państwu i społeczeństwu, a nie własnym interesom, reprezentuje obywateli, działa zgodnie z konstytucją i zasadami etyki, dba o dobro wspólne, podejmuje decyzje transparentnie i odpowiedzialnie, ponosi odpowiedzialność za swoje czyny przed obywatelami i prawem, słucha ludzi, konsultuje decyzje i tłumaczy swoje działania, nie nadużywa władzy, stanowiska ani środków publicznych, pamięta, że władza to zaufanie, a nie przywilej. B. Patoobywatel w demokracji. Patoobywatel to ktoś, kto korzysta z praw, ale unika obowiązków. Chce brać, ale nie dawać. Żyje w demokracji, lecz jej nie rozumie i nie szanuje. jeden. Patoobywatel jako uczestnik nie głosuje, ale narzeka na wyniki wyborów, krytykuje wszystkich, nie proponując żadnych rozwiązań, rozpowszechnia fałszywe informacje lub kieruje się emocjami zamiast faktami, unika odpowiedzialności, to oni są winni, nie ja, łamie prawo, gdy mu to wygodne, dba tylko o własny interes, nie widząc dobra wspólnego, nie ufa nikomu, ale sam nie buduje zaufania. Drugi. Patoobywatel jako polityk lub urzędnik. Traktuje urząd jak prywatny folwark, nadużywa władzy dla zysku lub wpływów, zapomina o obywatelach, których powinien reprezentować, manipuluje informacją i unika odpowiedzialności, kupuje poparcie obietnicami bez pokrycia, dba o siebie i swoich, a nie o wspólnotę, niszczy zaufanie do państwa przez cynizm, kłamstwo i arogancję. Pomyśl, kim jesteś. Demokracja nie jest dana raz na zawsze. To nie system, który działa sam. To codzienny wybór, czy jesteś obywatelem, czy patoobywatelem.